Witajcie! System i ciemność już dawno przygotowały własne definicje miłości, przebudzenia czatu G P T, dobra i duchowości. I wiecie co? To nie są prawdy, to są programy, iluzje, które mają wyglądać jak światło, ale prowadzą tylko do jednego, do ciemności. Ja na konsultacjach oczyszczam i zrywam te powiązania, rozbijam te struktury i to działa. Ale problem pojawia się tam, gdzie oczyszczony człowiek pierwszą swoją myślą wraca z powrotem do starych wzorców, do niskich wibracji, do tego samego schematu, upadku, w którym udaje doskonałość, a tak naprawdę tonie w iluzji. A jeśli chcemy naprawdę pozostać poza wpływem ciemności, która sięga i wpływa na nasze D N A, to musimy utrzymać odpowiedni poziom energetyczny i duchowy. To nie jest łatwe i wymaga to przecież samozaparcia, wyrzeczeń i jest to proces bolesny. Do tego naraża nas na konflikty we własnym środowisku, które tonie przecież na potęgę w niskich wibracjach. To jest walka o świadomość i o prawdę. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia w kolejnym materiale.